Hej, cześć! Tuż po seansie na świeżaka ponownie kolejny odcinek serii. Tym razem Anioł Stróż, czyli bardzo przyjemna komedia obyczajowa. W tytułowej roli mój bro romans, ukochany facet i nie wstydzę się tego, czyli Keanu Reeves. Opowiadałem wam o tym, że będę dzisiaj szedł do kina, no i jestem, i jestem po seansie. Zatem jakie są moje pierwsze wrażenia, bo to zawsze jest inaczej, kiedy się nagrywa coś na świeżaka właśnie, a zupełnie inaczej może być zupełnie odbiór, więc zupełnie inna ocena, kiedy nagrywamy coś, swoje wrażenia po tygodniu czy miesiącu. No więc jestem bardzo zadowolony, że byłem na tym filmie w kinie, aczkolwiek trudno mi ten film wam z czystym sumieniem polecić, waham się i teraz wytłumaczę. Nie chodzi o jakość filmu, tylko z jednej strony, czysto dla sympatii tego dzieła, o którym wam zaraz opowiem, chciałbym, by jak najwięcej osób na ten seans poszło. By ludzie walili drzwiami, oknami, bo moim zdaniem, <laughs> o, spoiler, ale pewnie się już domyślacie, warto. Z drugiej jednak strony, oceniając same dzieło artystyczne, sam film, to nie jest to ten film, który koniecznie musicie zobaczyć na dużym ekranie, ze świetnym udźwiękowieniem, bo jeśli nie będziecie oglądać tego w kinie, to stracicie mnóstwo dodatkowych e, wizualiów czy efektów dźwiękowych i tak dalej. No nie, to jest prosta, przyjemna, wzruszająca i mądra komedia obyczajowa, którą równie dobrze, jeśli chodzi o chłonięcie treści, tego co tam prezentują twórcy, możecie ją zobaczyć na małym ekranie, może nie telewizora, przepraszam, może nie telefonu, ale waszego ekranu komputerowego czy telewizora. No więc z jednej strony tak, tak, chodźcie do kina, żeby to napędziło koniunkturę i żeby więcej tego typu dzieł powstawało właśnie do kina prowadzonych, a nie od razu na serwis streamingowy ten czy inny. Z drugiej strony, od strony odbiorcy, tak można ten film obejrzeć sobie na jakimś serwisie. Tylko jeśli będzie, bo nie ma żadnej gwarancji, że to gdzieś się w najbliższym czasie w jakimś serwisie pojawi. No ale dobra, tak naprawdę czy warto? Już wie, słyszycie, że warto, ale dlaczego w takim razie uważam, że warto? Jeśli chodzi o fabułę, słuchajcie, mamy tutaj dosyć prostą historię pewnego zagubionego, czy też prostolinijnego, może takiego trochę dummy, dumpy, tak to się mówi po angielsku, dummy, troszkę takiego głupkowatego, prostego w każdym razie anioła stróża, którego celem życiowym jest i głównym zadaniem, pracą, bo praca jest ważnym hasłem w tym filmie, głównym zadaniem jest ratowanie ludzi przed wypadkami, które to wypadki samochodowe sami na siebie sprowadzają, es em esując w trakcie kierowania samochodem. Tak, bardzo skomplikowana rola anioła stróża, prawda? No więc nasz anioł stróż, grany przez Keanu Reevesa, gra taką tutaj postać i moim zdaniem w roli właśnie takiego zagubionego, bardzo prostolinijnego, troszkę głupkowatego, o czym wam powiedziałem, bohatera, Keanu sprawdza się doskonale. Chce się go po prostu na tym ekranie przytulić, pocieszyć, poklepać po głowie, powiedzieć mu, będzie dobrze, będzie okej. Ale, co ciekawe, to on właśnie, przez większość przynajmniej seansu, jest tą postacią, która stara się wszystkim naokoło powiedzieć, będzie dobrze, będzie okej. No i mamy tego naszego bohatera, który różnym osobom pomaga, by w ostatniej chwili zwrócili uwagę na to, co się dzieje przed e, zderzakiem ich samochodu, a nie to, co się dzieje e, w ich telefonie. Ale w jakimś takim szczególnym afektem darzy on e, pewnego mężczyznę, który to pracuje na trzy etaty i zachorowuje się i ma bardzo, bardzo ciężkie życie generalnie. Pomimo tego, że pracuje na te trzy etaty, to ciągle coś nie wychodzi, życie go nie rozpieszcza. Można powiedzieć, że nawet nie starcza mu od pierwszego do pierwszego. Żyje w swoim samochodzie, tak w samochodzie, nie ma nawet możliwości spania. Może nie jest na super, super dnie, bo nie jest jeszcze bezdomnym, który śpi w namiocie na ulicy, ale jest mu do tego bardzo, bardzo blisko. No i nasz, nasz anioł stróż, zauroczony też opowieściami tych ważniejszych stróży, którzy to opowiadają, jak uratowali komuś życie, jak zniechęcili kogoś do sam-, komu, zniechęcili kogoś do tego, by popełnili samobójstwo, jak wlewają nadzieję w serca ludzkie, ten nasz prosty anioł gdzieś tam w sobie w głowie wymyślił, on też by chciał, chciałby uratować czyjeś życie, więc postanawia uratować życie tego biednego naszego ludzkiego bohatera. W jaki sposób? Pokazując mu, że jego życie jest cenne, że jest ważne, takie jakie jest, że jest pełne nadziei i że warto żyć właśnie w ten, a nie inny sposób. Jak to najłatwiej osiągnąć? Hmm, czyżby najlepszym sposobem nie było podmiana życia, losów życiowych naszego biednego bohatera z kimś bardzo, bardzo, bardzo bogatym? A potem okazuje się, że wszystko nie jest tak proste, jak naszemu aniołowi się wydawało i nie bez przyczyny jego przełożeni nie chcieli mu wcześniej takiej roli dawać. Więcej wam nie powiem, ale generalnie mamy tu zamianę ról, przy czym e, świadomi są bohaterowie tej zamiany ról. Bogaty staje się bardzo biednym, a bardzo biedny staje się bogatym. Wszystko to w ramach lekcji, którą przekazać chce im nasz tytułowy anioł stróż. I, no i mamy w związku z tym mnóstwo historii komediowych. Przy czym to nie jest komedia typu sitcomowego, nie jest to ona oparta, ten humor na slapsticku. Nie, tu mamy wydarzenia obyczajowe, które budzą w nas uśmiech, radość, zadowolenie, ale ten film jest też mocno przesiąknięty takim obrazem współczesnej Ameryki. Ktoś mógłby podciągnąć ten obraz, ten film nawet w pewne aspekty polityczne, choć tu, broń Boże, nie pada żadne nazwisko żadnego prezydenta Stanów Zjednoczonych, tego czy innego, ani żadnych poglądów politycznych tu się nie wymienia, a jednak przez zaprezentowanie tego, jak wygląda Życie codzienne masy milionów Amerykanów i to okazuje się, co zresztą, jeśli się troszkę jakby społeczeństwo amerykańskie zagłębicie, głównie tych, mm, tych przyjezdnych, nazwijmy to, tych emigranckich aktualnie, czy w pierwszym lub drugim pokoleniu, to ona wygląda przerażająco i jest to pewna opowieść o tym, jak wygląda Ameryka współcześnie, o problemach trawiących nie w skali masowej Amerykanów jako społeczeństwo, tylko w skali pojedynczych ludzi. Jak wygląda ich codzienne życie, jak muszą pracować na trzy etaty, jak mimo wszystko nie starcza do pierwszego, jakie jest podejście bogatych do biednych. Oczywiście mamy tu prostą komedię obyczajową, więc nie oczekujmy głębokich analiz i poszukiwania rzeczywistych rozwiązań społecznych, czy rzeczywistego analizowania, tak jak wam powiedziałem, użyłem już tego słowa, analizowania tego, jakie są przyczyny, jak można z tego wszystkiego wyjść, ale takie proste ludzkie odruchy i proste ludzkie rozwiązania przychodzą nam od razu do głowy. I ja miałem takie poczucie, że nie chcąc nawet, zakładając, że twórcy nie mieli takich intencji, chcieli po prostu opowiedzieć przyjemną, życiową historię, to przy, jednak wpisują się trochę w ten dyskurs polityczny aktualnej sytuacji politycznej i gospodarczej tych ludzi na samym dole społeczeństwa amerykańskiego. I nie ukrywam też, tak jak ten, ten film generalnie oglądam się przyjemnie. Oglądam się, wiecie, z taką masełkiem na serduszku, takim ciepełkiem na serduszku. Mimo problemów naszych bohaterów, mimo trudności, nie mamy tu poczucia mm, totalnego załamania. Twórcy nie starają się sprowadzić tych bohaterów, tych bohaterów totalnie, totalnie na dno, z mrokiem, e, z czarną, z czarną myślą, z takim przesłaniem, że jest po prostu tragicznie. Opowiada nam się to w miarę przyjemnie, ale jednak w sposób przejmujący. I nie ukrywam, że na sam koniec łezka wokół mi się pojawiła. Tak. I to nie była łezka w stylu, jak smutne jest to, co to jest tu pokazane, ale jak proste, ludzkie i empatyczne. Ten finał naprawdę właśnie taki jest. Prosty, ludzki i empatyczny. Więc jeśli oczekiwalibyście od Anioła Stróża komedii na całego, taki wiecie, taką z boki zrywać i w ogóle śmiejemy się do rozpuchu. Nie, to nie jest ten typ filmu. To jest komedia obyczajowa, ten akcent obyczajowy jest chyba nawet ważniejszy niż akcent komediowy. Będziecie mogli kilka razy zastanowić się nad konstrukcją naszego społeczeństwa. Możecie się z nią nie zgadzać lub zgadzać, nad pewnymi e, jakby rozwiązaniami społecznymi, które funkcjonują w naszej rzeczywistości, nad tymi, które już niedługo nas dotykną, bo w pewien sposób, oczywiście komediowy, dotykamy tu kwestii zastępowania pracy ludzkiej pracą robotów chociażby, czy A I. E, I wydaje mi się też, że w tych tematach trójka głównych bohaterów, bardzo przepraszam, niestety nie znam i nie zapamiętałem imienia, nazwiska bohatera hinduskiego, bohatera pochodzenia hinduskiego, jeśli dobrze rozumiem, który gra tę, tą rolę tego najbiedniejszego aktora, ale zarówno e, najbiedniejszej postaci, ale zarówno Keanu Reeves jako Anioł Stróż, jak i Seth Rogen jako ten bogaty Jeff, moim zdaniem nie tylko doskonale w tych rolach się odnoszą. Seth Rogen przynosi mnóstwo komediowych efektów, on jest najbardziej komediową postacią, on czuje ten vibe komediowy, to jest aktor komediowy, on się doskonale sprawdza, a jednak w ostatnich jego dziełach oprócz komedii on stara się Przemycić troszkę aspektów społecznych, trochę, trochę, troszkę poważniejszego, może w takim luźniejszym stylu, ale troszkę poważniejszego podejścia do tematów dręczących amerykańskie społeczeństwo, czy jakiś procent amerykańskiego społeczeństwa, jakąś warstwę amerykańskiego społeczeństwa, więc w związku z tym ta trójka moim zdaniem ludzi świadomie jednak mówi wam coś więcej o Ameryce, a nie tylko chce was się, chce was rozśmieszyć, czy was delikatnie, bardzo przyjemnie wzruszyć. Zatem bardzo polecam wam e, Anioła Stróża, z tym założeniem, że tak jak mówię, jeśli bym chciał więcej takich filmów, tak idźcie na to do kina, ale z punktu widzenia odbiorcy nic na tym nie stracicie, jeśli obejrzycie ten film poza kinem. Bardzo przyjemny, bardzo emocjonalnie ja byłem, go odbierałem. E, niby to prosty przekaz, niby oczywisty, ale jednak jest powiedziany w taki sposób ciepły, przejmujący i ludzki. Bardzo wam polecam, powtarzam się, wiem. Oprócz tego, no oprócz tego zapraszam na inne materiały na moim kanale. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!